Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy na gospodarstwie Highland Beef z nad Pilicy.
Ja jestem Magda.
A ja jestem Łukasz i dzisiaj pokażemy Wam, jak tutaj u nas to wszystko wygląda w czasie zimy.
Ramsey, pozdrawiamy Cię i wszystkich widzów.
Ten film powstał dzięki wsparciu w w w kropka trines kropka p l, polski producent poduszek i akcesoriów do snu. Od roku używam ich poduszki Carbono, najlepszej jaką miałem. Z kodem Ramsey dwadzieścia jeden macie osiemnaście procent rabatu na walentynki.
Czasami nam zarzuca, że jakoś nie traktujemy tych zwierząt odpowiednio, albo że im jest zimno, że nie mamy serca. A chcieliśmy wam pokazać, że właśnie tak nie jest i są trochę inne prawa tutaj natury. No, myślę, że warto, żebyście widzieli, bo my naprawdę kochamy je, szanujemy je i chcemy, żeby miały jak najlepiej.
Ja jestem w ogóle pasjonatem bydła, zawsze już jak byłem nastolatkiem, to mi się bydło mięsne podobało. No a to pomysł z tego, że no, wydawało nam się, że będą kiedyś ludzie, którzy będą chcieli kupować dobrej jakości mięso, no bo Polacy są coraz bogatsi i szukają dobrej jakości produktów zwierzęcych, a, a jest w Polsce mnóstwo takich terenów, gdzie się nic nie produkuje, takich łąk, gdzie można by było wyśmienitej jakości wołowinę kulinarną produkować, która jest zdrowa dla nas, dla ludzi, tak. Pierwsze stado mieliśmy z Niemiec, kupiliśmy dwadzieścia jałówek hodowlanych, no i tak się zaczęła nasza przygoda z Highlandami, a dzisiaj jest, na tą chwilę jest sto trzydzieści sztuk na ponad stu hektarach pastwiska. I to wszystko nam fajnie wychodzi i mamy też bardzo dużo zadowolonych klientów, którzy nam dziękują, że robimy to, co robimy. No zima dla rolnika to jest ciężki okres, no bo trzeba tutaj o te zwierzęta dbać i każdy dzień może przynieść coś nowego. Na przykład są czasami dni trudne, gdzie obladzają się druty, czy tam te ogrodzenia nasze elektryczne i one potrafią zrobić się takie ciężkie, że to wszystko idzie do ziemi. I te krowy po prostu w tym momencie nie mają żadnego bariery, gdzie po prostu je zatrzymuje, żeby gdzieś poszły. I my właśnie musimy bardzo uważać i wtedy przeganiamy je na jakieś małe kwatery, gdzie one po prostu nie mogą ucie- uciec, albo po prostu obtrząsamy ten lód. Tu mamy drona. Ten dron służy nam latem do pilnowania. Można bardzo szybko zlokalizować zwierzęta, gdzie, gdzie są, bo tutaj te nasze łąki ciągną się trzy kilometry. Można z jednego końca po prostu zobaczyć, gdzie są krowy i co robią, tak? Można kontrolować to, nie jeżdżąc na miejsce. W tamtym roku były takie sytuacje, że bo miałem takie, było mało wody, bo ta rzeka jest też taką naturalną barierą dla nas i te krowy uciekały nam za rzekę i Po prostu tym dronem wyganiałem te krowy, żeby nie przechodzić przez rzekę i wyganiać ich z drugiej strony, to po prostu używałem drona, żeby, bo one się tego drona bały i z powrotem wracały na, na naszą stronę, nie? Najważniejsze jeszcze jest, to jest to, żeby krowy miały cały czas dostęp do jedzenia, że po prostu my rozwijamy belki. Robimy zimą taki bale, bale grazing, że roz, rozwijamy im belki siana na, tutaj na trawie, tutaj latem ta trawa rośnie i żeby po prostu te belki rozwijać, żeby one miały wszystkie równomierny dostęp do tego jedzenia. My to tak robimy, że rozwijamy, później zjadają albo rozwijamy dwie belki i w tym czasie one to zjadają, później jak jeszcze potrzebują, to jeszcze jedną, żeby po prostu to, ten dostęp do jedzenia był regularny, żeby one nie były nawet na chwilę głodne. A teraz po prostu jest, i z jednej strony jest żywienie tych krów, a drugie to jest nawożenie tych łąk, że my nie musimy tego obornika przewozić, tylko one w tych miejscach, gdzie to siano będzie rosło w przyszłym roku, teraz jest nawożenie naturalne, czyli one te kupy robią i później my to będziemy wszystko rozgarniać i później świetnie trawa rośnie, nawet bez żadnego nawożenia. Mimo tego, że jest taki mróz, mamy gdzieś koło dziesięciu stopni teraz na minusie, to byczki zjadły tylko jedną belkę. O, przestraszyły się mnie. Tam mamy ciągnik z sianem, ale chyba nie będziemy dawać. Pojedziemy z tą belką do krów. Zachód słońca. Mamy krówki nasze. To są krowy i cielaki. Tu już jedną belkę dojadają. Teraz będziemy rozdawać drugą belkę siana krowom. Tutaj mamy siano na rozwijaku. Teraz rozcinamy. Ściągam siatkę. Sianko się rozwija. O, i rozwija się taki dywanik. Krówki mają w jednym momencie dostęp do, do siana. Później na resztkach się kładą. A tam mamy już wcześniej rozdaną belkę. Już nie, nie mogą doczekać, aż zjedzą. Miły tych rozpłodnik.
Już mamy wieczór. Ładny dzisiaj mroźny dzień. Około dziesięć stopni na minusie w tym momencie. Tak się żywi prawdziwa wołowina. Tak się hoduje prawdziwa wołowina. Ta rasa pochodzi ze Szkocji, ona jest przystosowana do życia właśnie na takich dzikich, w górach, tak można powiedzieć, gdzie ten klimat szkocki jest też bardzo surowy, są ciężkie zimy i one właśnie w takim klimacie, ten klimat je jakby prowadził selekcję, ewolucję tej rasy i ona jest doskonale przystosowana genetycznie do takich warunków. Ja nawet mamy znajomych, którzy ma, mieli jakby jakieś wiaty, obory i te zwierzęta nawet tam nie zaglądały, one dużo bardziej wolały być na świeżym powietrzu. No, Miły to nasz byk rozpłodnik. Kryje u nas wszystkie krowki. On jest, mamy go dopiero od paru miesięcy, bo wymieniamy byki co, co roku praktycznie. No, odpowiedni byk to musi być, po prostu musi być widać, że jest czysty genetycznie, czy tam z papierami, czy tak zwanymi z rodowodem. No i musi być duży, widać, że ma odpowiednią budowę ciała, że po prostu przekazuje dobre geny, nie? Też byk musi być duży, żeby dominować te mniejsze byki, żeby one po prostu... Bo my to robimy po to, żeby był spokój w stadzie. Jeśli jest duży byk, to te wszystkie inne byki, one po prostu są w hierarchii, one nie mają dostępu do krowy takiej, która się, się latuje, tak? I jest tak naprawdę porządek. A jak nie ma takiego byka dużego, porządnego, no to wtedy jest bałagan. Że jak jakaś krowa się latuje czy coś, to te wszystkie małe byczki jakby gonią za nią i jest, jest, jest bałagan, jest problem, zrywają się druty i, i różne cuda się dzieją. Mieliśmy taką nietypową sytuację, że połączyło nam się stado krów i stado byków, bo one są oddzielone, tutaj nam mają kilkaset metrów od siebie i my oddzielamy je po to, żeby po prostu te, te byki nie goniły wszystkie za krowami, które się latują, tylko żeby był jeden byk, a wszystkie osobno. I mieliśmy taką sytuację, że te byki gdzieś uciekły, pozdrywały druty i prawdopodobnie mieliśmy tutaj wizytę wilków w nocy, gdzie one je po prostu pogoniły i te byki uciekły i połączyły się z tym drugim stadem i później musieliśmy cały dzień po prostu rzucić wszystką pracę i rozdzielać te byki z powrotem do drugiego stada. No i tak to właśnie jest, że czasami różne prace, różne rzeczy są nieprzewidywalne, coś się planuje, a później w ogóle co innego się dzieje, tak, że to, co trzeba w danym momencie zrobić.
A te byki są groźne?
No, zależy.
A było kiedyś tak, że na ciebie wskoczył?
No było, było.
No.
Dostałem rogiem kiedyś. Ale nic nie miałem złamane, bo jem od dziecka mięso w dużych ilościach, także wszystkie kości zawsze wytrzymały.
Jeszcze nigdy nie miałeś złamania?
One nas widzą codziennie i, i po prostu są przyzwyczajone. A po drugie, te krowy są niegroźne. Nie? Jedynie, jedyna sytuacja, gdzie one mogą być groźne, to są właśnie takie krowy, cielaki, krowy z cielakami małymi, gdzie tam po prostu one właśnie tego cielęcia mogą bronić i one mogą, mogą być agresywne. To wtedy trzeba uważać po prostu, żeby tak, do takiego cielaka nie podchodzić, bo wiadomo, że matka nie wie, co my chcemy zrobić i broni tego cielaka za wszelką cenę. Ale na przykład przy takim, przy obsłudze, czyli przy kolczykowaniu, przy łapaniu, czy przy takich różnych zabiegach pielęgnacyjnych, no to te zwierzęta są, no mogą być agresywne i, i one zawsze wybierają, jeśli mają możliwość uciec, to uciekną, ale jak już jest na przykład, że czują się takie zapędzone w róg, no to wtedy mogą jakby tą agresją odpowiadać człowiekowi. Dzisiaj śnieg pada, mamy gdzieś koło czterech stopni na minusie i nasze byczki jedzą siano. Na ten śnieg, który na nich jest, on wcale nie topnieje. Mają tak dobrą izolację, że to praktycznie chroni tak, jakby było odizolowane. Dodatkowo, jak jest cieplej, to po tych długich włosach spływa woda, tak jak po dachu, a pod spodem jest taka warstwa sierści druga, która jest krótka i jest taka puchowa, która daje ciepło. Więc te zwierzęta są bardzo dobrze odizolowane, jedzą sobie sianko spokojnie, nic im tutaj, mimo tak złej pogody, nic im to nie przeszkadza. O, tutaj mamy, cały jest zaśnieżony i wcale nawet na nim to nie topnieje. Krowa to jest taka naturalna biogazownia, gdzie wytwarza się bardzo dużo energii. One tą energię mogą się o, nią ogrzewać i, i niskie temperatury im wcale nie przeszkadzają. Gorzej jest z temperaturami takimi letnimi, gorącymi, to one wtedy po prostu muszą się w rzece chłodzić, żeby, żeby wyrównać sobie temperaturę. Nasze krowy spędzają na zewnątrz, ponieważ takie warunki na powietrzu są dla nich, dla tej rasy są lepsze niż jakieś budynki. I to wszystko też wpływa później na jakość mięsa, nie? Że to mięso nie, nie, nie pachnie oborą, czy tam jakimś amonem, czy czymś, tylko po prostu one są hodowane naturalnie na świeżym powietrzu. Powoduje to też, że ten wzrost jest wolniejszy, bo krowy tracą mnóstwo energii na, na ogrzanie, ale po prostu ten, ten wolniejszy przyrost mięsa później powoduje, że, że ta jakość jest jeszcze wyższa. I wydaje nam się, że niektórzy ludzie myślą, że takie utrzymanie jest, że my jakoś te zwierzęta męczymy czy coś, ale one są naturalnie do tego przystosowane, do takich warunków. Więc hodowanie czy tam trzymanie ich w oborze jest tak naprawdę robienie takich warunków, gdzie one do tego nie, nie nadają się. One się właśnie nadają do takiego utrzymania na, na zewnątrz. Drugim takim bardzo ważnym czynnikiem jest właśnie dostęp do wody. Tutaj czasami woda zamarza, piją one z rzeki albo z takich cieków wodnych, jakie tutaj mamy, albo ze studni i to jest też przy dużych mrozach jest problem, żeby trzeba po prostu pilnować, żeby ta woda była niezamarznięta, odkuwać ją, czy po prostu żeby one miały dostęp do wody. Tutaj robimy przeręble dla naszych krów.
Cześć!
Cześć. Nie filmuj mnie, bo ja nigdzie nie jestem do tego przygotowany.
No, oto jest nasza cała rodzina. No jeszcze brakuje dzieci, ale tu jesteśmy wszyscy jakoś tutaj sobie działamy, żeby to wszystko funkcjonowało.
Dzieci w przedszkolu są.
Dzieci są w przedszkolu, tak.
No. Tata, ty chyba nigdy nie rzucisz palenia, co?
Chyba nie.
Chyba nie. <laughs>
Ona przypływa z tego lasu tutaj. Nie ma tutaj żadnych pól. I ta woda jest też dosyć czysta biologicznie.
Tam źródło jest.
Tak, jest źródło. Chciałem pokazać ścieżki, jakie nasze krowy mają. Widzicie, to są takie ścieżki. Tu jest jedna ścieżka, tu jest druga. O, teraz idziemy do wodopoju. Tak wygląda Pilica. To jest ścieżka, którą chodzą codziennie do picia. Mają swoją drogę. Muszę tutaj codziennie przychodzić i kontrolować, bo ta rzeka, jak jest duży mróz, to odmarza od boku i robi się lód. I żeby, a te krowy nie wchodzą na lód i mogą przez to po prostu nie mieć dostępu do wody. Więc codziennie przychodzę i patrzę, czy nie obmarzła rzeka dalej. A tutaj mam wyrąbany trochę taki tutaj wodopój, żeby po prostu prosto z, z ziemi mogły się napić wody. A tutaj teraz pokażę, gdzie te nasze krówki śpią w nocy. Jak jest duży mróz, to wchodzą tutaj do lasku i tam jest naturalnie cieplej. Tak samo jak wieje mocny wiatr, tak one się tutaj chowają w tym lesie przed wiatrem. Albo kładą się na sianie, które rozdajemy, to są widać pozostałości po sianie i tutaj też trochę tego siana zostaje, one się kładą jak na kołderce tutaj na tym sianie, które z rozwiniętej beli zostaje.
Tata, a wilki są?
Są. Chyba są, bo bydło ucieka, nie?
A co, a co robiłeś teraz, y, co robisz co wieczór, żeby odstraszyć wilki?
No strzelam, nie? Z petard kukowych, nie? No strzelam tak i w nocy, nie? Bo po prostu nie wiadomo, przyjdą i wygonią. Nic im nie zrobią, bo się nie dadzą, ale, ale wygonią, nie? Po prostu zaczną gonić i one uciekają, nie?
Mhm.
Znaczy zima jest takim szczególnym okresem, bo jakby coś się działo, jakieś, nie wiem, ocielenia, czy, czy chorują, czy coś, no to trzeba na wszystko zwracać uwagę, żeby w odpowiednim momencie interweniować, gdyby coś szło nie tak. Na przykład bardzo takie wrażliwe są porody, że po prostu przy porodzie trzeba, ale to już kilka dni wcześniej widać taka krowa, która będzie się cielić i my już tego pilnujemy. I też mamy od, od jakiegoś czasu problem z wilkami, bo właśnie przy porodach, czy w okresie tym zimowym, kiedy te wilki mają mniej pożywienia, to wtedy muszą, musimy uważać, bo one tu przychodzą i, i mogą coś nam narobić, czyli tam jakiegoś cielaka właśnie takiego świeżo po porodzie zagryźć czy zjeść. Aczkolwiek do tej pory nic się nie udało, czyli pilnujemy na tyle skutecznie tego wszystkiego, że te wilki nie zrobiły nam szkód żadnych jak do tej pory, czyli wszystkie krówki żyją. Tutaj mamy takiego cielaczka miesięcznego, to jest ostatnia sztuka, jaka nam się urodziła, jeszcze Jeszcze w grudniu, o teraz ucieka. Tu jest następny cielaczek, ale on to już ze dwa miesiące. W tym roku akurat tak jest, że nie mamy w tym momencie żadnych tej zimy ocieleń. Można po prostu po ich wyglądzie poznać, że one są w dobrym utrzymaniu, czyli widzicie, ta krowa jest spokojna, żuje sobie, przeżuwa pokarm, tak, nie widać, żeby się trzęsła, żeby po prostu te krowy się gdzieś zbijały, one po prostu bardzo dobrze się tutaj czują, tak.
No wiele osób właśnie w komentarzach w poprzednich filmach y, nam zarzuca, że jak to bez obory, bez budynków, że te zwie- tym zwierzątkom jest zimno. Szczerze mówiąc, to y, dla nich taka swoboda i wolność jest o wiele bardziej korzystna niż na przykład bycia w jakimś budynku, gdzie może być wilgoć. One się wtedy bardziej stresują w zamkniętych takich y, pomieszczeniach.
Widzą Państwo, tutaj mamy taki las i jak na przykład jest duża śnieżyca czy coś, czy wiatr, to one wszystkie zbijają się tam pod lasem, bo to jest jakby naturalna taka ochrona od wiatru i po prostu wtedy my dajemy im takie więcej siana, że one po prostu mają się gdzie położyć i to są bardzo dobre dla nich warunki takie po prostu na przetrwanie tych czasami kilku dni, kilku dni gorszej, gorszej pogody.
O patrz, przyszły po wodę.
No.
Widzicie? Już trochę miśki zjadły i teraz idą coś się napić.
Można zobaczyć, piją tutaj bardzo małymi łyczkami tą wodę, bo ona jest zimna, jest, jest poniżej zera. Piją małymi łyczkami po to, żeby nie schłodzić zbyt mocno organizmu. I odchodzą z powrotem jeść siano.
Tata, co jest najtrudniejsze w zimie?
Rano.
Rano wstać.
Rano wstać i ruszyć z tym wszystkim, odpalić to pojazdy, nie?
Nasz najważniejszy ciągnik w gospodarstwie. Kupił go mój dziadek, jak mój tata miał dwadzieścia lat. No i jest praktycznie, od, to, jest w, to się było w siedemdziesiątym ósmym roku i do tej pory służy nam niezawodnie. Przez już jestem teraz trzecim użytkownikiem, bo mój dziadek go używał, mój tata go używa, a teraz my go używamy. Tak naprawdę wszystkie siano, tam około siedemset belek jest rozwijane właśnie tym ciągnikiem. On jest praktycznie bezawaryjny. Lampa jest na środku, dlatego że to może jest tak trochę dziwnie, ale te lampy po bokach są, jak są krowy, to one je urywają i dlatego mamy taką lampę na środku przyczepioną. No, ciągniki przy dwudziestostopniowym mrozie nie chcą odpalać albo po prostu trzeba odkuwać ten, ten lód, więc czasami to jest, to się tak wydaje, że to jest niewiele, ale to jest praca od samego rana do, do samej, można powiedzieć, nocy, a czasami jeszcze po zmierzchu.
A co najbardziej lubisz w tych krowach?
To jak się spojrzę, to po prostu mnie to cieszy, nie?
Ile lat hodujesz bydło, tata?
Od ośmiu lat życia.
Od ośmiu lat życia.
No, jak tylko na nogi, tak po prostu jestem ze zwierzętami cały czas, nie?
No. To co, tata, to już sześćdziesiąt lat.
No, cztery lata to ja miałem, pięć to już krowy doiłem. Ręcznie.
A te krowy, tych się, krów się chyba nie doi, nie?
Nie.
A powiedz mi, doiłeś taką krowę kiedyś? Tak jak...
Tak.
I co, jak to wyglądało?
No, niektóre da się wydoić, nie? Po prostu jest trudne każdą, ale są takie sztuki, że można udoić i mleko jest inne, bardzo smaczne. Są takie sztuki oswojone, że po prostu można trochę dla siebie udoić, nie?
Powiedz mi, bo dużo ludzi mówi o nas, że my jesteśmy mordercami, zabijamy zwierzęta. Jak my się z tym mierzymy?
Znaczy, no my traktujemy to jako misję. My dajemy ludziom jedzenie dobre, zdrowe.
W naszych jakby doświadczeniach z klientami to dużo osób, co na przykład je mięso tak jak nasze i pije takie wywary, to im to bardzo służy na jelita i często jakby się leczą tym mięsem, więc ja mam problem z folianami i B, witaminą B dwanaście, po prostu ten cykl mój jest trochę zaburzony.
No lepiej się czują.
I ja wczoraj zjadłam nerki z Łukaszem. Łukasz zrobił nereczki, pyszne były, duże cebulki i czosnku. I po prostu od razu po zjedzeniu to ten, ta bomba witaminowa z tych nereczek to po prostu mnie ożyła. Więc podroby też są bardzo dla nas zdrowe i korzystne, to są takie jak multiwitamina.
Po prostu jak jedzą pasze, inne sprawy, nie?
Tak.
Nawozy, no to, to te, te, te wszystkie narządy nie są zdrowe.
No to wtedy to się wszystko odkłada. Tak.
Po prostu trzeba wyrzucić tak jakby.
No.
A zwłaszcza wątrobę, nie?
A tutaj widzicie, jest nasze siano, które zbieraliśmy latem. No i praktycznie od grudnia do połowy kwietnia tutaj zadajemy. A tu już jest taka pryzma, która praktycznie jest już wykorzystana. Można powiedzieć, że siano robimy raz w roku. Tylko raz w roku, bo później te pastwiska są wypasane.
Ja uwielbiam zapach siana, jak się rozwija.
No i później mięso, jak jest ubite świeże w chłodni, praktycznie ma bardzo podobny zapach tego siana właśnie. Mają świetne życie według innych zwierząt, najlepsze jakie mogą mieć, według innych jakby sposobów hodowli. No i my naprawdę te zwierzęta kochamy, ale no po prostu dlatego, że ludzie są przystosowani do jedzenia mięsa, po prostu to mięso, no zabijamy je i nie męczymy w żaden sposób. Robimy to tak, jak żeby po prostu jak najmniej tego cierpienia, bólu było. I do tego później z tego zwierzęta staramy się sprzedać czy wykorzystać wszystko, tak, żeby uszanować każdy kawałek tego, tego życia, które zostało oddane. No lubię, to jest moja pasja, może niełatwa, ale no bo trzeba też dużo pracować, ale no lubię, czerpię z tego satysfakcję. Ponoć jak ktoś, jak ktoś, jego praca jest hobby, to nie pracuje przez całe życie.
Chodź, idziemy na herbatę. A tutaj, widzicie, za nami jest właśnie pastwisko, na którym krówki teraz niedawno były. Ramsey, pozdrawiamy Cię i wszystkich widzów. Cieszymy się, że mogliśmy pokazać tutaj, jak u nas zima wygląda. Jakby ktoś kiedyś chciał przyjechać, to też serdecznie zapraszamy. Idziemy się trochę zagrzać, wypić herbatkę, bo no, herbatka konieczność po takim mrozie.